Siema, siema, witam wszystkich w kolejnej bitwie z serii World of Tanks. Dzisiaj widzicie, jadę sobie AMX-em 13F. Dobrze mówię? Chyba dobrze. <laughs> Mapa Redshire. I co tu będzie ciekawego? Takiego ciekawego, że jest to rozdziewiczanie tej artylerii, ponieważ to jest moja pierwsza bitwa na tej arcie. Widzicie, że nawet działko ma to krótsze, czyli jest stokowa. I to mega stokowa, bo załoga jest tutaj <laughs> chyba tylko na 75%, o ile pamiętam, bo tylko taką kupiłem. No, za golda tam nie kupuję, bo nie ma sensu. No i słuchajcie, przekonacie się zaraz, co można stokową artą zrobić i czy arta jest w stanie wygrać całą bitwę, bo niektórzy narzekają na artylerię, że artyleria, że kliker, że coś tam przezywają, ale słuchajcie, taki jest tryb tej gry. I ja nie mam tutaj żadnych pretensji do tego, jak mnie arta trafi, no tylko no po prostu. A zdarzało się, że artyleria dość wysokim tirem, którym jechałem, ściągała mnie na hita. No i cóż miałem płakać? No nie bardzo, no taka jest gra, wziąłem następny czołg i jechałem dalej. No to jak właściwie widzicie, taktyka na tej mapie jest zawsze taka sama. Linią 0. Linią 0 jadą, powinny pojechać cięższe czołgi, jednak u nas jadą na linię 1, co oznacza praktycznie przegraną bitwę. No nie zawsze oczywiście, no ale tu w tym wypadku zobaczycie, jak to będzie wyglądać. <clears throat> Jakiś średni czołg widzę tu został na kapie, znaczy na respie u nas na jedynce, po zielonej stronie oczywiście. Jest jeszcze jedna artyleria, a tu widzicie, że już ktoś próbuje kapować. W każdym bądź razie, no słuchajcie, zobaczcie, że nie ma nikogo, kto byłby blisko kapa. Nikogo. Żaden met, no bo lightów nie widzę, prawda, nie mamy. Żaden met nie pojechał do tam, żaden met nie pojechał, żeby wyświetlić cokolwiek. No i tutaj próbowałem strzelić na ślepcach po prostu, blind shota strzelić. No ale widzicie, że się nie udało. W każdym razie przewrócone zostało drzewko, no to było wiadomo, gdzie goś jest. No i pojawiają się pierwsze czołgi. Po lewej stronie pojawił się niszczyciel czołgów. Nie używam tu modów, ponieważ wywala mi grę z jakichś powodów. Dlatego, słuchajcie, nie widzicie nazwy, co to za czołg tam jest. Po prawej stronie jakiś ciężki tam, o ile pamiętam, to albo Churchill chyba, dwójka, albo coś takiego.
No i widzicie, pierwsze czołgi się pojawiają blisko kapa, no i tu zaczyna się ostrzał. I patrzcie, w ostatnim momencie praktycznie wjeżdża jakiś met na kapa. No i powstrzymuje przejęcie bazy. Powstrzymuje przejęcie bazy, ja tu ładuję jeszcze. Początek jak zwykle arty właściwie nieciekawy, no bo sami wiecie, że zanim się towarzystwo rozjedzie, zanim niszczyciel, winner. <laughs> Ciekawy nick ma gość. No, pierwszy strzał za 233. Jak sami wiecie, oczywiście, początek bitwy nigdy nie jest ciekawy, jak powiedziałem, ponieważ zanim się towarzystwo rozjedzie, to trochę mija czasu i w tym wypadku minęło tu chyba 2 minuty albo 3. No ale, no niestety, musicie mi to wybaczyć. I widzicie, tu jest cała kupa tych czołgów do trafiania. Ja tu na ślepo trafiam. I chyba nie trafiam w ogóle, bo nie wiem, czy ta arta ma już splasha, czy nie, bo nie potrafię powiedzieć. Bo tego nie wiem, opowiem szczerze. No siódemka wiem, że ma, a szóstka nie mam pojęcia. W każdym bądź razie, w tej chwili już no mam wyekspione na maksa tę artylerię i tu bardzo jest fajna arta. Zobaczcie, niszczyciel jest już po naszej stronie. No i teraz zniknął. O, 296 obrażeń zadanych. Tu go dobija z mojej asysty. Słuchajcie, patrzcie, pędzi drugi niszczyciel naszą stronę. O, ten już jest praktycznie przy mnie. No i ja to przeładowuję, ale stwierdzę chyba za chwilę, że nie warto, bo one przyjadą. I tutaj strzelę jeszcze raz. O tak, i trafię w ogóle? No nie trafiłem. I teraz tak, przeładowuję i chyba będę się przygotowywał do tego, aby odeprzeć atak tych dwóch niszczycieli. Zobaczcie, że ten met, który tu jechał, który tu stał i pilnował niby bazy w cudzysłowie, prawda, zginął. No i teraz znika jeden niszczyciel, chyba to będzie Hellcat. I ten Hellcat za chwilę, o widzicie, podjechał, ja skończyłem przeładowywać i patrzcie, co się stanie. <laughs> Stokowym czołgiem, stokową artą, tak jest, no. Pamiętajcie, nigdy nie podjeżdżajcie do arty w ten sposób, masakra. Jeżeli zobaczycie, wyświetlicie artę i zobaczycie, że ono jest w waszą stronę, absolutnie nigdy nie podjeżdżajcie w ten sposób. Kończy się to właśnie tak, a nie inaczej. No i dobra, teraz skoro zginął, można na spokojnie dalej sobie zdejmować kapa. Pamiętajcie, że mam tutaj stokową artę. No i gdyby nie była stokowa, może bym zrobił więcej, ale powiem wam tylko tyle, bo nie wiem, czy zachowałem sobie napisy końcowe, ale to nic. Może mi się uda coś wygrzebać, że zrobiłem tu bardzo dużo, generalnie zrobiłem najwięcej obrażeń.
I dzięki temu właściwie no, damy radę tu cokolwiek zrobić. Na chwilę obecną, no cóż, będę tutaj bił, prawda, w te czołgi na kapie. <laughs> Widzieliście teraz, że <laughs> celowałem w KW-85, natomiast T-150 trafiłem. A, to jest tylko WoT. <laughs> No i można i tak. No dobra, no cóż, ciągle kapują. No i tu na ślepca. Haha. No, jakiś Wiki 10 552 zginął. Niszczyciel stwierdził, że jednak T-150 nie da rady skapować i sobie pojechał. Dobrze wyjechał z kapa. Jeden mniej do kapowania, mniej stresu. No i ten med nasz mógłby na przykład pojechać i coś wyspotować dla mnie, prawda? No widzą, że jest artyleria, chcę pomóc. No nie po to ta artyleria jest jeszcze. No troszeczkę wygrałem się artylerią w tej grze i dokładnie wiem, jak tym grać. No i potrzebuję tylko skauta, no ale jeszcze niestety scout, który tam mógł stać, zginął. I co? I jest 9 do 11. I słuchajcie, zostały dwie artylerie, z tym, że ta jedna nie wiem ile zrobiła. Ej, ale w każdym bądź razie te dwa ciężkie czołgi, które mamy. No cóż, jeden stoi z jednej strony, drugi z drugiej. Oni mają przewagę dwóch czołgów i to jeszcze dwóch ciężkich czołgów. No i teraz co? Się chyba zacznie. Przyspieszę trochę, bo tu chyba będzie kampiarnia jedna. Zaraz się przekonam, gdzie się tu pojawił się. Okej. No i co tu jest? M6. Nie wiem, czy mi się uda zniszczyć tę M6. Zaraz zobaczymy. O, jedzie. Być może mi się uda w biegu trafić. O, strzelę. Strzeliłem. <laughs> Nie trafiłem, oczywiście zniknął. O, i teraz się pojawia KW-85 z lewej strony. Słuchajcie, i teraz akcja szybka. A ja mam połowę przeładowanego działa praktycznie. No i ten KW-85 zawraca. To jest, wiecie, KW-1S były. Ja tu będę celował w niego. Oczywiście nie celnąłem. Z woleja chciałem tak bardziej, bez przybliżenia, bez niczego. Znowu ładuję. I on tu wjeżdża na mnie. Tu będę miał trochę szczęścia, muszę powiedzieć, bo on mnie chyba nie trafi. O, zniknął. I zobaczcie. Ja tu cofam się jak najszybciej, <laughs> o ile się da tak powiedzieć. A nie, jednak nie, on nawet nie strzelał. Tu zaraz skończę przeładowywać i słuchajcie. <laughs> I Filipusa jakiś 123 zniszczony.
Słuchajcie, no mógł pomyśleć, że ja zdążę przeładować, co nie? I w ten sposób wykończam dwa czołgi, jednego niszczyciela i KW-85. No i co? No i mamy 11 do 12 i znowu zrzuta na kapa szybko. On ma niszczyciel T-150, ma 8 ten. Zrezygnowałem z niego, ponieważ no, powinien go tamten wykończyć, no właśnie. No i trzeba się tu zająć tym Churchillem. Churchill 1, a tam źle powiedziałem, bo trójka, ale to jest jedynka, bo nie spojrzałem. No i coś, strzelam. 323 i tu nieszczęsne 5 HP mu zostaje. No zawsze tak jest, 5 HP to jeszcze może nie jest tragedia, ale jak zostaje 1 HP <laughs> to przeciwnikowi, do którego strzelam, no to jest już masakra. No cóż, bywa i tak, prawda? System losujący jest tu jaki jest. Nie wiem, czy gdzie jest teraz ten KW-85, ale zobaczcie, jest 13-12 i powiem szczerze, że tak, gdybym nie wykończył tego Hellcata i gdybym nie wykończył tego KW-85, albo choćby nawet gdybym tego tylko KW-85 wykończył, nie wiadomo jakby się tam skończyło. Tu strzelam, ale chyba nie trafię. No właśnie, trafiłem, ale w trupa. 14 do 12, już praktycznie wygrana bitwa. Wyciągnąłem tutaj bardzo dużo w tej bitwie. Zobaczycie oczywiście to na podsumowaniu. Także ja się już żegnam, zapraszam na kolejny odcinek i zapraszam na screeny końcowe. Trzymajcie się, cześć.